Witam serdecznie wszystkie panie. Dzisiaj chciałam pokazać Wam, jak wygląda rower poziomy. Jest to świetny rower przeznaczony dla osób, które chcą odciążyć swój odcinek lędźwiowy czy stawy kolanowe. Przede wszystkim spalamy na nim bardzo dużą ilość kalorii, nawet i do 500 kalorii w ciągu półgodzinnego treningu. Oczywiście jest to wszystko kwestia indywidualna, ale na monitorku wyświetla się Paniom również, jaką ilość kalorii spaliły, puls wyświetla się, dystans, no i czas, który został nam do zakończenia treningu, czyli już niedługo i oczywiście Pani Klaudia przejdzie na jakieś urządzenie, gdzie się będzie mogła zrelaksować, ale na naszym rowerku jest nam bardzo wygodnie, ponieważ tak jak mówiłam, jest on specjalnie przystosowany i bardzo fajnie można na nim wygodnie usiąść, prawda Pani Klaudia?
Tak, bardzo wygodnie.
Tak, także spalamy dużo kalorii, wyszczuplamy sylwetkę, tym samym też wzmacniamy kości i nasze stawy. Serdecznie polecam do przetestowania w naszym studiu Figura Siemianowice Śląskie. Pozdrawiamy!
Zapraszamy.